Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Wick. Jestem dzisiaj na livestreamie. Ludzie mnie zmusili, żebym zagrał w dziwne, zboczone, okropne gry. I zmusili mnie też, żebym zagrał w Wick na livestreamie. Jako że, że mam taką okazję, to mogę też to nagrać. Przy okazji odblokowałem sobie w poprzednich poziomach, w poprzednich godzinach wszystkie artefakty. Poznajdowałem już wszystkie w każdym miejscu. Teraz godzina trzecia. Czas rozkręcić imprezę. Wow! Już się nie mogę doczekać, co tutaj będzie. Aha, jeszcze sobie przygłośnię oczywiście grę, żeby nie było, że jest zbyt, że czuję się zbyt pewnie.
Sure I knew him. So what? We haven't hung out since junior high when he joined some website and stopped caring about real life.
Mhm. Czyli mówił o kimś, ale przestali rozmawiać ze sobą od jakiegoś czasu i, i co? Haha. Dobra, zaraz tu była gdzieś kartka na początku przedtem, która mi mówiła bardzo fajną instrukcję, o której zapomniałem. Aha. Jakby ktoś mi napisał tą instrukcję na czacie, to możecie napisać, tylko bez spoilowania za bardzo. Bo chciałbym to może przeżyć, ale żeby nie było, wiecie, od razu tak, że wszystko wiem. Zakładam, że co godzinę dodaje się jeden nowy potwór, tylko tutaj nie jest to takie pewne jak w niektórych grach, co on zrobi. Czuję się właściwie... Czuję się właściwie całkowite przeciwieństwo do bycia pewnym. Tak, właśnie, właśnie to jest moment, do którego przestałem czuć się pewnie. Tyle mi wystarczy. Chyba keep moving tam było, tak, cały czas y, się rusza, nie wolno ci stać w miejscu, dobra. Czyli nie mogę stać w miejscu, bo coś po mnie przylezie. Spoko, rozumiem. O, ale ja zazwyczaj się cały czas ruszam, nie stoję w miejscu, więc nie widzę problemu. Wywalaj. Zaraz nie będę mógł biec. Okej, przestałem mnie gonić, spoko. Już z tym się nauczyłem sobie trochę radzić, bo pograłem w poprzednie te właśnie godziny. Pozdobywałem tam niektóre te artefakty. Wszystkie właściwie już. Jeden przed chwilą. A co tutaj musimy znaleźć? To zawsze jest w innym miejscu, więc będzie ciężko troszeczkę ogarnąć. Świeczki nie mamy. Kurde, tu jest tyle rzeczy, które trzeba zwracać uwagę, a ja zapomniałem o świeczce właśnie. Shit! Trzeba znaleźć świeczkę. Szybko. Gotta go fast. Dajcie mi świeczkę. Tu jest świeczka najbliższa, widzę ją. Już prawie. Jest! O nie, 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 nie! Bierz to, uciekaj! Uciekaj! No nie, kurde gnoju! To nie było fair. To absolutnie nie było fair.
Ech. Eleven może żegnać się ze swoim życiem. Dzięki za wsparcie! Eleven, pamiętaj, jak będzie niepokojąca muzyczka, znaczy, że pojawi się losowy potwór. Tak, wiem, tego się już nauczyłem. Już troszeczkę ogarnąłem mechanikę tej gry, ale ona nie jest taka, że da się ją przewidzieć, zawsze jest coś losowego. Albo coś zeskakuje z drzewa, albo coś cię trzeba gonić, albo jest po prostu ten gość, na którego nie wolno patrzeć. E, dobra, przejdźmy się teraz w tą stronę, tam nie znaleźliśmy nic takiego nowego. Może tutaj coś będzie. Tutaj chyba jeszcze nic nie znaleźliśmy, albo mi się wydaje. Nie, może tam którejś nocy coś było, co coś leżało. Co to jest za dźwięk? Coś tutaj jest ciekawego? Aha, to byłem ja, okej. Czy to ten dźwięk krzaków w sensie... Cały czas się ruszaj, okej. Dobrze. Posłucham tej rady. No problemo. To było spoopy. Zaczynajmy się powoli kończyć miejsca, w których... W których będę mógł coś znaleźć takiego sensownego. W tym domku chyba jeszcze nic takiego nie miałem. Co tam jest? Dwa razy pod rząd ten sam dźwięk to nie jest nic dobrego. Coś tutaj jest? Ja bym tutaj zajrzał, ale... Eee, odpal to od tego. I sprawdźmy, czy coś tutaj jest. Nie ma nic. Okej, ruszamy się, idziemy dalej. Nie zatrzymujemy się. Nic po nas nie przyjdzie teraz, prawda? <laughs> Nie. Ognisko byliśmy, domek byliśmy. O! Przestań! O, te dziecki straszą najbardziej. Cmentarz. Znalazłem coś! Szpadel złamany. Jeszcze dwa jakieś przyrządy. A to można... Będę mógł po odcinku nadrobić, więc spoko. A! Ale coś znaleźliśmy! Ja pierdzielę, jak chamsko! Nie mogę biec! Uciekaj! Ja pierdzielę, myślałem, że... Keep moving! No ruszam się przecież! Ruszam się przecież, co chcesz? Okej. Wow! A au. Problemo! Zaraz mi się bieg skończy, no właśnie. Liczę, że się zahaczy między drzewami. W momencie, kiedy nie mogę już biec. Oh god! Może w gejobusie coś będzie. Nie wiem, czemu powiedziałem gejobus. Faktycznie coś jest.
What's wrong with him?
A, dobra, odpalaj. Ko szybko, kolejna. Jeszcze połowy nawet godziny nie było, ale znalazłem dwa artefakty. To jest, to jest coś, co dobrze wróży. O nie, znowu będzie coś mnie goniło. Chwila. Tylko co?
Okej, o, rozumiem. Wiem, jak działasz. Nie, nie. Co to jest? Co to było? To nie był fajny dźwięk. Gdzie może być trzecie? A! Kurwo śmieciu. Ja przepraszam, ja naprawdę staram się nie przeklinać, ale to nie jest tak... To nie jest tak łatwo. Aha. Idźmy tędy, tą ścieżką może. Próbuję szukać jakichś nowych miejsc. O nie! O fuck! Zapomniałem, że takie coś się może zdarzyć, jak akurat biegłem. Gnoje! Ale, znala- ale znalazłem dwa artefakty. Jest lepiej niż standardowo jest, okej? Mam znaleźć puchar. Często się mówi, za ten suchar dam ci puchar. Więc, więc teoretycznie powinienem zacząć, zacząć, zacząć rzucać sucharami. To może coś o Żydach chcesz usłyszeć? E, może... Wiesz, jak się nazywa Żyd wbity głową w ziemię? Żydkiewka. Haha. A jak się nazywa rządek takich Żydów wbitych głowami w ziemię? Żydopłot. Czy teraz znajdę puchar? Bo zarzuciłem dwa suchary w jednym praktycznie. To jest combo. Mnie, mnie nie, nie często stać na takie combo. Hmm? Puchar. Obok czego może być puchar? Czy to na nawiązanie do jakichś miejsc konkretnych? Nie blokuj się, nie blokuj się w drzewie. Keep moving. Cały czas się ruszaj. Nie stój w miejscu. Eleven omija pięć tysięcy świeczek, a potem mówi, że ich potrzebuje. O, cześć Sonia, witam. Eee. Nie, czytanie czatu przy takiej grze to jest, to jest chyba... Tak, tak nóż w zwieracze. No, troszeczkę potrzebuję świeczki. Może będzie... Nie przestań, śmieciu! Zamknij mordę. Przestań. Okej. Już mam świeczkę. Nie chcę zużywać wszystkich dookoła, bo potem jest ten problem, że... Że ja do, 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 do wszystkich świeczek mam daleko. Tak im mniej zużywa... Jezu, jak się wzdrygłem. O, tak im, to im mniej ich teraz używam, tym więcej potem ich będzie dookoła, więc będę miał bliżej do jakiejkolwiek z nich. To jest moje myślenie.
Coś, bonusy się ładowały, albo mi się grę przycięło, czy coś takiego. E? Wezmę sobie to, odpalę to od tego, dobra, niech będzie już, tą świeczkę mogę wziąć. Tutaj wiemy, że nic nie ma, więc nie zbliżamy się koło tego domku. Gdzie mamy iść? Ciężko się zorientować w tym lesie, po nie... biegałem po nim tyle razy, a dalej nie wiem co gdzie jest. Ja losowo biegam. Okej, o. Istnieję dalej, żyję. Popatrz w okno. <laughs> Hehe, nie dzięki. Ja wiem, że coś, coś się wtedy stanie. To nie może być coś takiego prostego, żeby po prostu tak znaleźć. Nie, nie, nie. Ja się tak łatwo w kutaska nie dam zrobić. Na moście nic nie ma, bo dwa razy na moście coś było. Znaczy raz na moście, raz pod mostem. Nawet takie powiedzenie chyba jest. Nie, to jest było z wozem. Okej. Nigdy nie byłem z polskiego za dobry. I co teraz po mnie przyjdzie? Znowu ty, okej. To on wydaje takie dźwięki. Dobrze, teraz znajdźmy szybko jakąś świeczkę. Szybko, potrzebuję jej na już. Tam jest najbliższa chyba. Okej, pamiętajmy, że za... Ja pierdzielę, że za niedługo mogą przyjść jeszcze te złamasy, co w kółeczku staną i będą mi... Tak. Nie, zamknij mordę. Dajcie mi tą świeczkę. Dajcie mi tą świeczkę. Dajcie mi ją. Nie, nie mam jak biec, nie mam jak biec, nie mam jak biec, biegnij, nie mam jak biec. Fuck, fuck. Dziękuję. Istnieje jeszcze jakoś. Świeczka. Tu zawsze była świeczka. Gdzie jest? Tu zawsze była. No, co mnie w, w uja robicie? Okej. Dajcie mi teraz świeczkę szybko, proszę. Świeczka, świeczka. Gdzie jest? Tu gdzieś była świeczka. Jest połowa, połowa dopiero nocy, okej. Bo godziny. Gdzie jest świeczka? O nie, znowu nie mam jak biec, dorwą mnie. Nie, biegnij, biegnij, biegnij. Będą częściej skakiwać, jeżeli nie mam światła. Ostatnia zabawka, muszę znaleźć świeczkę, szybko. No właśnie, dlatego nie zużywam świeczek cały czas. Oh god! A mogło pójść tak ładnie!
Tam są świeczki, są za daleko. O nie, jest naprawdę... Ach. I know, I know, wpierdol. Wiem. I know. Jakby nie łaska było podpalić las. Dobra, y, spróbujmy ostatnie podejście. Mam nadzieję, że teraz, teraz się uda. Tylko trzymajmy się świeczek. Puchar to tam walić. To jest y, drugoplanowa, że tak powiem... Y, drugoplanowy cel. Przetrwać to jest pierwszy. Po prostu krążmy po tym lesie i tyle. Ruszajmy się cały czas. Puchar na prawo od mostu. Na prawo od mostu. Na prawo od mostu. Ale on jest przy moście, czy on jest daleko od mostu? Bo to jest istotne. Sprawdzę obok mostu. Wiecie, na prawo od mostu to... Co to jest? What the f... To kołyska. Jesus. Proszę mnie nie bić. Świeczka! Potrze- jest na moście, to wracam na most po świeczkę. Nie potrzebuję świeczki cały czas teraz, nie. Nie ma tak. No weź ją! Idź do góry. Idź po świeczkę. Take it! Jest, udało się. Dziękuję za zapas świeczek wszystkim na live'ie, bo mi wysyłają. Ale ja chyba nie... Co jest grane? Co to było? To chyba było coś nowego. To cały czas za mną idzie, prawda? <laughs> Nie chcę sprawdzać. A... Teraz tutaj jest świeczka, no patrzcie. Uff. Może nie biegajmy, kiedy to jest niekonieczne, co? Uff. No dostałem zgnilizny mózgu właśnie.
E? To skądś kojarzę, chyba to już gdzieś widziałem przedtem. Okej, nie. To, e, o! To ja się wrócę gdzieś tutaj. Dwóch naraz, nie z dwóch stron chciało, patrzcie. Zboczeńcy. Ej, ale mam nadzieję, że oni już przestaną mnie gonić. Tak, dobrze. Wracamy się na most po świeczkę kolejną. Bo tam obok mostu. O! Chciałem coś powiedzieć, to jest najgorszy moment, kiedy chcesz coś powiedzieć, coś cię wystraszy i nie zdążysz krzyknąć, bo dopiero nabierasz powietrza. Sam się krztusisz własnym oddechem czy czymkolwiek, nie wiem. Okej, odpalaj tą świeczkę. Bierzemy tą i ciśniemy! Teraz nam się musi udać. Teraz nam się uda. O jest. Okej, już ja znam te twoje zagrywki, spokojnie. O, to nie był ten, co myślałem! O, o! To był inny. Dobrze, uciekł. Wracamy się z powrotem. Podmieniamy tą świeczkę i idziemy przed siebie. Przed nami są dwie świeczki na wprost, więc spoko. Gramy na zwłokę, bo pucharu nie znajdziemy. Po prostu musimy sobie łazić cały czas. Wypadałoby mieć przy sobie świeczkę. Tyle. Tam będzie kolejna, więc bierzemy tą. Myślę strategicznie. Strategiczny Eleven. Powoli, byle cały czas iść przed siebie. Jak coś nas zacznie gonić, spieprzamy. Tu coś obok tego będzie? Nie chcę sprawdzać, bo tam coś płacze, jak ktoś wrzucił dziecko do studni. A potem za kilkanaście lat się zapytają, czy byłem dla ciebie dobrym rodzicem? O Jezu! Już? Tak? Widziałem tu jakąś świeczkę, chyba mnie skłamali. Tam jest kolejna, biegniemy do niej. O nie. Szybko dawaj świeczkę. Żeby nie marnować zapałek. Zapałki nam się mogą potem przydać. Ej, nie odpal ją najpierw! W sumie to nie ma znaczenia, jak zrobisz na odwrót, w tę czy w tą stronę. Dobra, ważne, że ją mamy. Ten dźwięk oznacza, że zaraz coś przyjdzie. O, zamknij mordę! Kolejna świeczka. Nasz, wyszukujemy świeczek teraz. Tam jest kolejna, biegniemy do niej. Teraz liczą się tylko świeczki.
Już wiemy mniej więcej, jak oni działają, więc spoko. Okej. No przecież zgasła mi, no czemu? Mam pięć zapałek, dobra. To myślę, że jeżeli nie dam się złapać... Cze- Oj, to będzie dobrze. O nie! Nie patrz się na niego. Okej, spoko. Tu gdzieś była świeczka, o ile się nie mylę. O nie! O nie, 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 za blisko się pojawił. Za blisko. Za blisko się pojawił. Nie, nie wolno tak robić, przestań. Tam jest świeczka. Dobra, biegniemy do niej. No, w linii prostej. Byleby teraz przeżyć. Damy radę. Nie będę znowu pięć odcinków przechodził jednej godziny, no co? No chyba nie. O! Nie! Ich jest teraz dwóch? Dobra, wracamy się po tą świeczkę. Gdzie ona jest? Oh. Dałem sobie radę jakoś. Teraz tylko przeżyć. Kolejna świeczka, gdzie jest? O! Głupia mordo ty. Jeba kuleśny. Co do mnie biegło? Dobra. O! Oni się uparci zrobili. Teraz w najgorszym wypadku będę miał same zapałki. Ale mogę, może już wytrwam. Nie, przestań! To jest chamskie! O nie! O nie! Jesus Christ. Naprawdę, teraz mnie ktoś goni, ja nie mam już siły na bieg. Przestańcie! Szmaty! Już nawet nie wiem, gdzie są świeczki, zapałki mi zostają, ale mam ich sporo chyba. No już, wbijaj! Mam cztery zapałki, muszę wytrwać. Nie ma szans. Muszę wytrwać. Come on. Co tam jest? Coś mnie goni teraz, no nie! Nie, tak się nie robi, przestańcie, ja chcę przeżyć, no! Już, koniec! Świeczka! Come on! Do it!
Do it! Przeżyj! Come on! W końcu się pomylę przy czymś i wszystko szlag trafi. Come on! Mm. No ding! Dingaj! Nie! No czy to jest żart? Czy to jest żart? Kurwo śmieciu! Wyglądam na złego? Nie, absolutnie nie jestem. Dobra. Ah. Ja mam dość. Jest... Która jest godzina? Za dwanaście minut będzie Life is Strange, okej. Dobra, to tyle na ten odcinek. Dzięki wszystkim za obejrzenie, dzięki wszystkim na live, którzy mnie wspierali memami typu panie zjebałeś. I to tak, to tyle. Tak, tak, taką puentą zakończę ten odcinek. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym. Następny to mam nadzieję, że się zacznie od tego, jak już kończę tą trzecią godzinę. I będziemy mogli zacząć kolejną. Pa, pa.